Jolanta Batycka-Wąsik. Nagrodę wręczy prezes WIP Waldemar Piórek. Zapraszamy panią na scenę. Pozwolę sobie przeczytać krótko o pani Marii. Zaradność pani wójt, pani Marii wzbudza uzasadnioną zazdrość graniczącą z Lesznowolą Ursynowa. Dzięki jej staraniom powstają w gminie nowe inwestycje, płyną pieniądze z Unii, mieszkańcy się bogacą. Pani wójt w 2011 roku była również laureatem nagrody Solidny Partner Samorządu Gospodarczego na wniosek Samorządu Gospodarczego Gminy Lesznowola.
Gratulujemy!
Gratulujemy.
Panie Waldemarze, proszę zabrać głos.
Chciałem Państwa jeszcze poinformować, że pani wójt gminy Lesznowola jest również laureatem statuetki, którą otrzymał pan profesor Majchrowski, solidnego partnera samorządu gospodarczego. Także nagrody trafiają naprawdę w dobre i wiarygodne ręce.
Dziękujemy bardzo.
Bardzo dziękujemy, gratulujemy i życzymy dalszych sukcesów.
Pani Maria Jolanta Batycka-Wąsik.